Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Mount and Blade Bannerlord. W tym krótkim odcinku wytłumaczę, dlaczego on jest krótki na koniec tego odcinka, ale zacznijmy od tego, że w tym odcinku chciałbym wam przedstawić bohaterów, czempionów lub innych herosów, jacy zmieścili się w tym momencie do naszej drużyny. Jest ich 11 na ten moment. Oni się zmieścili, ale spokojnie, wszyscy mam nadzieję się zmieszczą, bo już niedługo, niewiele nam brakuje do nowego poziomu klanu i będzie 5 kolejnych, tak więc z tego co widzę na razie powinni się wszyscy zmieścić. A z tych co mamy na ten moment to będzie Adal Hades. Jest to prawdziwa wojowniczka, która zbuntowała się przeciw swojemu ojcu, pochodzi z Imperium, postanowiła żyć po swojemu, nie chciała zostać wydana za nudnego, wysoko postawionego urzędnika państwowego w Imperium, więc uciekła od rodziny i zaczęła żyć po swojemu. Tu mamy Joannę Dark, która się specjalizuje w broni jednoręcznej i łuku. Do niej historii nie mam jakiejś takiej dłuższej, ale powiedzmy, że jest to osoba, która jest zdolna walczyć za siebie i swoich ludzi do upadłego, pomijając to, że będziemy razem z nią najeżdżać wioski i mordować wieśniaków, ale niech na to nikt z was nie zwraca uwagi. Kolejny, czyli trzecia osoba, jest to Ragnar. Jest to żądny przygód mężczyzna średniej długości brodą, ciemnym zarostem. On używa broni dwuręcznej i oszczepów, tak więc może mocno przyładować. Kolejnego mamy Adera Woja. Jest on młodym wojownikiem szukającym sławy. Lubi posługiwać się mieczem jednoręcznym i tarczą. Dobrze jeździ na koniu, jak i również posługuje się włócznią. Potrafi również rzucić oszczepem. Jak widzicie, ma krótką brodę i krótkie włosy, które nie widać w tym momencie, bo są pod hełmem. Następny jest Inek Hunter, czyli po naszemu łowca. Niestety łowca mi nie weszło, bo nie chciałem pisać inaczej. Nie chciało mi przyjąć polskich liter, więc musiało zostać tak jak jest, więc pomyślałem, że dam po angielsku, żeby dobre lowca nie było, tylko coś normalnego. Jest to, jak nazwa jego wskazuje, bardzo dobry łowca, chce się szkolić w zwiadzie i tak też jego umiejętności są dysponowane w zwiad, jak i również w łuk i włócznię. Tutaj kolejny jest Jan, lubi dwuręczne topory Do rzucania ma siekierki, żeby ewentualnie uciekającego wroga trzasnąć. Też nie mówiłem, skąd są, ale to zapewne, jak łatwo się domyślić, z dwuręcznym toporem i ktoś taki to jest ze Sturgii. Ma potężną brodę, z której jest dumny. Podobno jest ona najlepszej gęstości w królestwie Kaladrii. Następna osoba to Olaf. Olaf jest, można powiedzieć, młodym wikingiem, szuka sławy, pieniędzy i wszystkiego, co się z pieniędzmi wiąże. A grabieże i palenie wiosek uważa za świetny sport. Nic tak nie usuwa osad jak wikingowie. Następnego mamy tutaj postać Kokosek. Kokosek jest to łucznik z talentem, który postanowił wykorzystać. Pochodzi on z Batanii. Nasi dwaj poprzedni, czyli Olaf i Jan, byli ze Sturgii. Tu mamy Kokoska z Batanii, gdzie, jak widzicie, łuk jest ważną rzeczą, taki obsługa łuku również. Następnie mamy Zetora Legionistę. Niestety jest on ślepy na jedno oko, które zostało mu, że tak powiem, uszkodzone w trakcie jednej z jego wielu bitew. Jest to były legionista zdyscyplinowany, z ogromną siłą rzutu. Jeżeli trzeba coś rzucić, najlepiej zawołać Zetora. Do następnie mamy Szczepana Glazura, który jest kozakiem. Po prostu jest kozakiem. Jeżeli szukacie kozaka, to właśnie on. Tutaj mamy ostatnią osobę, która zdążyła się zmieścić, Asgardinius. Przy czym w komentarzu tak mi napisano, że nie jestem pewien, czy tu chodziło o kobietę, czy mężczyznę, bo dostałem komentarz, żeby stworzyć ją. Ją jako osobę, która lubi jeździć na koniu, jak i też strzelać z łuku z tego konia, tak więc ma jednoręczną broń. Jak widzicie, łuk tutaj widać, wygląda, jakby go trzymała, ale ma go zawieszonego. No i kołczan strzał. A teraz wam powiem, dlaczego się tak stało, że ten odcinek jest taki krótki. A to dlatego, że Nie wiem dlaczego mikrofon mi nie nagrał i po prostu nie mogę się cofnąć już do tego, co się wcześniej wydarzyło, więc mogę wam tak naprawdę powiedzieć, co się wydarzyło. Wystartowaliśmy jak chyba każda gra, nie widziałem, żeby gdzie indziej się startowało. Tutaj na tym polu pominęliśmy samouczek. Trochę mi zajęło czasu zebranie naszej drużyny, ale się udało. Przeskoczyliśmy po paru tutaj miastach. Jak widzicie, mamy wojnę z z Batanią i z Turgią. W sumie wiecie co, ja wrzucę wam jako prywatny ten film, nie prywatny, nie publiczny, po prostu wrzucę ten film, to co jest tam bez głosu nagrane, więc jak ktoś chce, to może obejrzeć, ale tak jak mówię, po prostu no trochę parę dni już nie nagrywałem i już zapomniałem, żeby wszystko dokładnie sprawdzić i jedną rzecz pominąłem i oczywiście się okazało, że ta jedna nie działa. A więc tak, tutaj wróciliśmy na to miejsce, ponieważ robiłem sobie okrążenie i wróciłem tutaj. Zauważyłem, że bandyci mają tendencję w ogóle nie walczenia ze mną, tylko przyłączania się do mnie. Trafię na nich, oni mówią, że się poddają i czy mogą się do nas przyłączyć. Dlatego w party na moment obecny mamy tu Sea Ridersów kilku, jak widzicie, 30 w sumie i dwóch konnych. U mnie wszyscy biegają z buta, ja w sumie z konia schodzę nawet, jak jest bitwa. Chyba że no, gdzieś trzeba szybko podjechać, ale raczej też schodzę. Początkowo używałem toporów do rzucania, ale się okazało, że te topory nie są zbyt mocne i oszczepy są lepsze, co pokazał Zetor, który no większość killi z bohaterów miał on. Jeżeli bitwa się rozgrywała na zasadzie, że trzeba było podejść, a większość tak wygląda, przez pole, nie? Bo gdzieś tam w mieście, w wioskach to tak niekoniecznie. Tak więc oszczepy są chyba lepsze niż te toporki. Ogólnie z naszej ręki zostały spalone i najechane, już wam mówię, które wioski. Teraz zobaczmy. Tak o, najechaliśmy tu. A, najechaliśmy to Remtoil i Claygban. Przy czym to jeszcze wtedy należało do Imperium. Ja widzę, to Imperium to coś strasznie do dupy. Tracą szybko, to widzę swoje miejscowości. Tak więc te dwie wioski tutaj zostały najechane przez nas. Później przeszliśmy tutaj, najechaliśmy wioskę, która produkuje futro. To jest, która tutaj z tych wiosek produkuje futro. Gdzieś tu taka była.
Tu. O, tutaj tą. Bogbeth zostało przez nas najechane. No i tutaj przy okazji żeśmy najechali po drodze gdzieś dwie wioski, przy czym ja skręciłem dosyć szybko tutaj. Tutaj jeden lord się nam trafił, którego spacyfikowaliśmy i od razu egzekucja. Jest to na filmiku, tylko że tak jak mówię, bez komentarza. I dlatego ja na ten moment mam taki hełm, który jest jednym z najlepszych, jak widzicie, bo ma 50 armora i pożyczył mi go właśnie ten lord. Olaf bodajże to się nazywał. Nie, nie, Olek. Tak, Olek się nazywał. I łuk nam dał. Zobaczcie, bardzo ładny Noble Bow. Tak więc tutaj dostała ona, bo ona jako łucznik, a ja na razie nie używam. Może później wrócę do łuku, ale to zobaczymy. I jeszcze w kolejce czekają kolejne postacie. Już Wam pokażę, kto czeka w kolejce, żeby zostać przyjęty. Tak więc to jest Glymasz Glimpson, Derant Inferno. To możecie sobie w sumie zobaczyć, jak on wygląda, czy Wam pasuje taki wygląd postaci, bo ono tyle dobrze ja mogę je zmienić, wygląd w trakcie, tak więc nie ma problema. Tobin, kolejna postać i Agent Kozak. Tak więc oni już niedługo zostaną przyjęci, więc może będą w następnym filmiku obecni, to zobaczymy. Tu hasztagi sobie daję po to przy nazwach postaci, żeby łatwo ich znaleźć, przy czym zmiana jest tylko możliwa, kiedy macie moda. Chyba bez moda nie da się zmieniać. Nie jestem pewien. Ogólnie wszystkie postacie mają takie no dosyć nieprzyjemne traity, typu wiecie, close fisted i tak dalej, że niemiłe i te sprawy. <clears throat> W klanie zobaczmy sobie. No, tak jak mówiłem, 9 punktów renomy plus 5 dodatkowych kompanów. A, tu już nam wleciało. A, no to na pewno zobaczymy się następnym razem w większym tym gronie. To nawet 21 w razie czego będę miał, to nawet jeżeli ktoś jeszcze tam dorzuci swoją postać, to będzie ona mogła do nas podbić. No nic. Tak więc to będzie na tyle. Ja dorzucam link do filmiku, który będzie tam, jeżeli będziecie chcieli bez podkładu, że tak powiem, głosowego, sama gra. Można będzie obejrzeć, jeżeli ktoś ma ochotę. W niepublicznym będzie. A jak nie, to trzeba czekać na następny. Mam nadzieję, że tym razem wszystko <laughs> dobrze sprawdzę. A, no nic. No tak to już jest na wyjazdach, że za każdym razem trzeba wszystko podłączać od nowa i trzeba sprawdzać. Tak więc ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktoś ma jeszcze pomysł na jakąś postać, to widzicie, są wolne miejsca. Tak więc zapraszam się zgłaszać. Siemaneczko!